Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jest dzień blistrów, słuchajcie, no troszkę się zarobiło, jakieś tam karty się sprzedało, to co można jechać do Empiku i kupić w promocji. O, takie coś. Mają jeszcze duże blistry, ale to chyba następnym razem. Będziemy dzisiaj otwierać taki zestawik, tu jest Destined Rivals, booster, cała ewolucja Togepi i bardzo fajna monetka. Zatem odwracamy się i lecimy. Oczywiście kodzik zostaje dla mnie, gdyż sobie gram. Tak wygląda
Monetka.
monetka. Słuchajcie, tu mamy pełną ewolucję. A gdzie jest trzecia karta? Gdzieś mi wypadła. Jest! Się schowała pod kodem. O, to jest Kosmos Holo. Proszę bardzo. Togepi, Togetic i Togekiss, mili Państwo, i pewnie Kosmos Holo, albo nawet wszystkie wydrukujemy do takiej rameczki, słuchajcie. Złoty kolor mi się skończył, ale chyba zamówię i będzie stało sobie na półce. Jakby ktoś chciał, to zapraszam. Wszystko zrobimy. I energia, coś tam się świeciło. Stalowa, Fomantis, Squawkabilly, Roselia, Nidoran, Tilmask Ogerpon, nadal szukam. O, Team Rocket Giovanni, proszę bardzo. Arcanine, Dolliv Reverse Holo, mili Państwo. Team Rocket Petrel Reverse Holo i Typhlosion, niestety. Nie tym razem. Dobrze, do następnego.